Najważniejsze rzeczy, które powinieneś wiedzieć po W W D C dwa tysiące dwadzieścia cztery. Po pierwsze, no cześć, słyszałem, że nagrywasz podsumowanie o W W D C, więc pomyślałem, że Ci pomogę. No dobra, no to na wstępie Vision O S dwa. Tutaj pokrótce, no bo nie dość, że tych gogli nie mamy, to nowości niezbyt wiele, kilka nowych możliwości, jak na przykład nowe gesty, czy przykładowo zmienianie waszych zdjęć zrobionych iPhone'em w tak zwane Special Photos. Czyli w skrócie możecie poczuć głębię tych zdjęć, które wykonaliście wcześniej swoim iPhone'em. Następnie przechodzimy do iOS osiemnaście i wydaje mi się, że tutaj warto się na chwilę zatrzymać. Apple przede wszystkim umożliwia nam nareszcie zmianę ikon aplikacji w taki sposób, jak chcemy. Te aplikacje nie muszą już w tym momencie być rzędami ułożone, tylko mogą być na górze, na dole, po środku, gdziekolwiek chcecie. Dodatkowo możecie zmieniać kolory tych aplikacji, a zatem zrobicie całkowicie żółte, czerwone, fioletowe albo na przykład czarne, jeżeli zmienicie tryb iPhone'a na ciemny. Największa zmiana dla mnie w iOS osiemnaście, która będzie użyteczna, to blokada konkretnych aplikacji poprzez Face I D. Myślę, że fajna zmiana, na którą dość długo czekaliśmy, to chociażby to, że możemy albo całkowicie wyrzucić aplikacje te skrótowe z zablokowanego ekranu, możemy wywalić latarkę i aparat, ewentualnie jeżeli chcecie, możecie podmienić to na cokolwiek innego. No i całkowicie nowy Apple Intelligence, myślę, że to A I całkowicie zmieni użytkowanie waszego iPhone'a. Tej jesieni ma zadebiutować w wersji beta na iPhone'ach, które będą miały ustawiony język iPhone'a na angielski. Przechodzimy do WatchOS jedenaście. Tutaj kilka zdrowotnych zmian, przede wszystkim dokładniejsze śledzenie snu. W tym momencie mamy wszystko w jednym miejscu, możemy śledzić swoją temperaturę nadgarstka, częstotliwość oddechów, czy na przykład tętno podczas snu. Dodatkowo przeprojektowana aplikacja Fitness, tak żebyście mogli wszystkie kafelki ustawić tak, jak tego potrzebujecie. Wszystkie informacje od razu pod ręką. iPadOS osiemnaście, tutaj też dość ciekawe zmiany. Oczywiście te przeprojektowania graficzne, które są w iOSie, również występują w iPadzie, ale oprócz tego mamy na przykład kalkulator, a co najważniejsze, mamy notatki jako kalkulator, a zatem jeżeli notujecie odręcznie jakiekolwiek obliczenia, iPad obliczy to za Was. Myślę, że najważniejsze informacje Wam przekazałem. Standardowo zapraszamy do sekcji komentarzy. No i do następnego.